Korzystając z tego szkolenia, można nauczyć się używać najważniejszych funkcji i możliwości Excela. Nie jest jednak jego celem nauczenie programowania Visual Basic for Applications, a jedynie wprowadzenie w ten temat i pokazanie podstaw, dzięki którym każdy będzie mógł zdecydować, czy V B A jest dla niego, czy też nie. Umiejętności zaprezentowane w ramach tego szkolenia wystarczają do wielu biznesowych zastosowań. Jednak dla osób, które planują głównie zajmować się tworzeniem makr i zaawansowanych arkuszy Excela, to zaledwie pierwszy krok. Dzięki temu krótkiemu kursowi V B A każdy może przekonać się, czy programowanie V B A jest dla niego, czy też woli poprzestać na możliwościach Excela. Dla osób chcących rozwijać swoje umiejętności polecam książki, których autorem jest John Walkenbach. Książki tego autora w języku polskim można kupić w internecie, na przykład pod tym adresem. Jego strona w języku angielskim znajduje się pod adresem spreadsheet page kropka com. Powodzenia w rozwijaniu swoich umiejętności.